Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki, a teraz będzie piosenka specjalnie na zamówienie. Słyszysz to imię, myślisz kafar w dresie, a nasz Sebuś zrywa grzybki i kwiatki w lesie. Nikt nie pomyśli, widząc go idącego ulicą, że na komórce ma filmiki z wypadającą odbytnicą. A kiedy alkohol uderzy mu w lico, na każdej imprezie uracz nas gąsienicą. Wybudował dom, piękna żona, ogólnie ma farta. Nikt go nie zaszczelił, jak biegał w stroju geparta. Łydka się nie myje, łydka się nie myje, bo ma za długą nogę i szyję. Wchodzi do domu, je talerz zupy, a tak poza tym to ma czasy suty. Wnet patrz, plan już uknuty. Sebastian z rana odwiedzi Kejkuty. Dnia kolejnego wypada z chałupy, żeby ogolić łeb swój zakuty. Co by podejrzeń nie wzbudzać wcale, bo biada temu, co rąbnie ale. Analne pląsy uprawia co dzień z rana. Ogromna fadroma parkuje z impetem wołając. Owalne mięśnie zwieracza to rozkoszy brama. Sebastian słysząc to cicho stęka, o litość błagając. Obóz założył obok agenci. Z dala od domu Sebastian zachęci. Taka homo zabawa, mijają minuty. To wesolutka sprawa, czają bałamuty. Komuna dziś nie mrawa, a fotbal zepsuty. Za oknem kaczawa, a Inter to koguty. Idzie zjebek z rurą w ręce i pierdolnął się po pięcie. Potem wsiadł na rowerek i pojechał se przed siebie. Jadąc boso na rowerku, cyknął sobie imbecylka. Analne pląsy uprawia co dzień z rana. Ogromna fadroma parkuje z impetem wołając. Owalne mięśnie zwieracza to rozkoszy brama. Sebastian słysząc to cicho stęka, o litość błagając. Choć cała nawijka sensem nie śmierdzi, dodana będzie linijka, co sympatię potwierdzi. W liceum ekipa związana, przez szmat czasu nie wymazana. Choć życia proza spotkania utrudnia, zabawy doza wnet od sobotniego południa. Życzeń moc dotrwa do grudnia, przyjaźń potwierdzi głęboka jak studnia. Trzydziecha życie zaczyna, życzymy ognia i czekamy na syna. Biegał Sebek po lesie i poślizgnął się na kotlecie. Na imprezach dokazuje i dobrze się z tym czuje. Jak czasami się napije, to i z delka pobije.
Na stertę pysznych harnasi zawsze się pohasi. Sebastian Małolepszy nigdy nic nie spieprzy. Wszyscy go lubimy i dobrze się bawimy. Sebastian Małolepszy komunę rozpieprzy. Wszyscy go lubimy i dobrze się bawimy. Sebastian Małolepszy to gościu najlepszy. Tancerz ludowy nieprzeciętny. Interu fan zawzięty. Na barce jest cięty. Leo Messi to wróg największy. Sam w fryzurze jak piłkarz czeski. Taktyk nieziemski, co ci złoży skład najlepszy. Football manager i cycling manager. Zapytasz, skąd w nim tyle werwy? Alkoholowe manewry. Zapiekanki z Tesco w rowie igraszki. Na hejnał trzy flaszki. Fikuśne fatałaszki. W IHS odziany i w trupa zalany. To na życie są plany w masonierskie kasztany. Dziękuję, pozdrawiam, na razie, cześć.